Hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na kanale. E, Wymyśliłem, co będzie stać albo znajdować się na tym, e, na tej podstawie, co wcześniej przygotowywałem. Otóż, moi drodzy, wymyśliłem coś takiego. Ma przypominać to wilka. Moim zdaniem nawet wyszło. Na wymiarach wilka z Minecrafta się posługiwałem dosłownie. Trochę mi się pyszczek nie podoba. Nie wiem, jak go zrobić, nie mam pomysłu. Yy, I tak naprawdę no nie wiem, mam problem cały czas, bo nie podoba mi się ten pyszczek. To jest jedyne co. Yy, z tyłu on wygląda tak. Ogon, ogonek taki zrobiłem. Yy, tu można było dwa bloki jeszcze dodać. Może to zrobię. Yy, I co bym chciał yy, w najbliższej przyszłości zrobić? Tu portal zostaje tak jak był. Mm. A mianowicie w najbliższej przyszłości chciałbym zrobić tutaj tą bazę. Mm. Zrobiłem na razie prowizoryczne drzwi. I tak, to ma, tak to mam w planach zamienić na jakąś taką bazę futurystyczną. Ta, przynajmniej tak bym chciał, żeby to wyglądało. No i tutaj będzie zejście do takiego ala mostku, żeby ryby łowić. Na przykład. Albo żeby jakiś statek będzie stał, coś takiego myślę. Zamknąłem, zamknąłem. Yy, tak więc yy, myślę, żeby ją zrobić w biały, biało, yy, no w jasnych kolorach ogólnie, czyli yy, brzoza, tu będę musiał zabezpieczyć, yy, drzewo brzozowe, yy, półpłytki brzozowe i tak dalej, i tak dalej. To w sumie to można zamknąć, bo tutaj już nie będę potrzebował, żeby wchodzić. Yy, do portalu i do domku po materiały. I tak, yy, na pewno będę chciał zrobić to dwupoziomowe, w sensie piętrowe. Yy, co jeszcze? Yy, I całe przeszklone myślę, żeby to taki efekt właśnie, yy, no, yy, futurystyczny, modernist-, o, modernistyczny, tylko słowo szukałem. Yy, efekt mod-, modernistyczny uzyskać. Yy, no i nie wiem co jeszcze tak naprawdę. Wszystko wyjdzie w praniu, jak to będzie wyglądać.
E, dobra. To do bazy, co bym potrzebował? Na pewno, nie no, w sumie większość to drzewo brzozowe, bo wszystko co tam ogarnę na miejscu. E, I drzwi prawdopodobnie zrobię żelazne, żeby nie było problemu. One też jasne są, więc... Dobra. I teraz tak. Eee, tego ciemnego już nie potrzebuję do odłożenia. Hmm. Hmm. Aha, bo to dobra. Eee, łódkę zostawię, dirt. Eee, co bym potrzebował jeszcze? Plecak bym chciał opróżnić. Mhm. Wygrałem. Tak, właśnie chciałem tu, żeby drzwi stały. Dokładnie tak. To nie był przypadek. Eee, to wszystko odłożyć. A tu kobla dałem, dobra. Czemu ja tu te sadzonki dałem? Eee, czekajcie, a tu ciemne drzewo. O, mo- moment, moment. Musiałem słuchawki poprawić. Eee, jeszcze tak, granit. Eee, to do złota to mogę odłożyć, to do jedzenia. I dobra. To mm, tu. W ogóle czemu ja... Aha, bo ja tu dałem, dobra. E, już wiem. E, to tu do nasion. E, nie, nasiona to ja... Czy tu dawałem nasiona? Tu dawałem nasiona. E, mm, mm, mm. Co jeszcze bym mógł odłożyć? Patyki. E, dirta. Czemu ja go nie, odło- nie odłożyłem? Mm. To do y, tej skrzynki. Mm, a, to jeszcze mogę odłożyć. Mm, andezyt.
To mogę odłożyć. Węgiel to se wezmę, tak. E, nie tu. E, strzały tu. Mm, no i to wszystko biorę. E, to tu, to tu. Jeszcze wezmę, bo przynajmniej, przynajmniej nie będzie trzeba latać dwa razy. A, i szkło. Ja mam szkło? No właśnie, coś tak średnio. Piasek muszę przepalić. Ze dwa staki. O, tu się skończyło przepalać, więc dobrze. E, dołożę do pieca, żeby nie zgasło. A, zapomniałem, że nie można z shiftem, bo nie ten... Nie działa, bo te drzewa automatycznie Minecraft daje do góry. Dobra. Yy, I do tamtej bazy. Niech tam szkło się przetapia. I trzeba będzie... I zacznę ją jakoś w jakikolwiek sposób dekorować. Eee, tu? Już zamotałem, tak. E, e, e. Nie miaucz. Albo w... nie miaucz, bo wstanę i cię unieszkodliwię. Mm, mm, mm. Dobra. O, akurat noc się robi. Ezu, czemu ja tędy? Przecież ja nie wyjdę. Jeszcze nie. O. Dobra. Siorbnę sobie wody, pozwólcie.
Dobra. Mhm, to mi poszło. Yy, dobra. Yy, kilof. Czy tam jest... Mm, nie, tam... Czekajcie. Nie, tam nie ma dziury. Co mi się zdawało, że tam jest dziura? Eee, w sumie... Zrobić takie wejście trochę wyżej. Czekajcie, bo kminie. Eee, a nie, starczy, bo tam są no cztery, tak. I tu będzie cztery, czyli o tu będzie tak. Tu będzie piętro. A tu będzie otwarta przestrzeń, tak żeby było, wiecie, ee, przejrzyście. Schody. Może starczy. Mm. Nie, podpórkę to z, e, podpórkę z płotków zrobię. Dajcie pochodnie. Albo... Nie, bo tak to będzie trochę bez sensu. Tak, będzie co dwa. Idealnie. O Boże, co się stało?
Tu i tu. O. I coś takiego. To tu musi być już yy, to. Yy, Jezu, pień. Tu pochodnia. Yy. Nie mam już miejsca. Nie lubię mieć zapchanego ekwipunku. Strasznie tego nie lubię. O, ten kilof. O, to już jest... Yy... Tu jakoś ciemno mi się zdawało. Yy. Tak? Starczy chyba. Fajnie to, moim zdaniem przynajmniej, fajnie to drzewo ciemne współgra z tym jasnym. Kontrast. I tu będzie otwarta przestrzeń. No, git. Spoko. Łopata padła. E, tu crafting zostawiłem. Patyki? A nie, bo ja zostawiłem patyki. Eee, kurde, mogę nie wywalać całego tego ciemnego drzewa. A, ten, jedno zostało, dobra. Łopata.
Jak z czasem stoję w ogóle? A jeszcze chwilę mam. A, skończę to wykopywać i chyba na dzisiaj to będzie koniec. Jeszcze muszę parę rzeczy ogarnąć. Trochę jasności. Trochę, wiem, marnotrawstwo trochę drzewa, ale yy, nie chce mi się to z powrotem kopać. Albo zrobię w ogóle... O, coś takiego, ścięte lekko. Fajnie, myślę, że dobrze to będzie wyglądać. Na pewno lepiej niż takie yy, proste. Albo... Czekajcie. Hmm. Nie, bo zastanawiam się, czy to i to zostawi takie samo, czy na przykład albo to wy, ten, okorować. O, no bez kitu. No. Myślę, że dobrze jest. Dobra, to w tym odcinku chyba to będzie na tyle. Yy, w kolejnym yy, dalej będziemy roz, będę rozbudować tą bazę. Yy, I co? I do, do usłyszenia w kolejnym odcinku po prostu. Na razie, cześć.